Z Ewangelii według świętego Jana. Wszyscy, których powierza mi Ojciec, przyjdą do mnie i nikogo z nich nie odrzucę. Gdyż nie zstąpiłem z nieba, aby spełniać swoją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o ogromnej wartości, jaką każdy człowiek ma w oczach Bożych. Zapraszam Was na ten odcinek. Czasem wielu może mieć już dość słuchania o Bożej miłości, że tak wielu dzisiaj ludzi nadal uważa, że jest tego za dużo, że za bardzo się to akcentuje i przez to niestety zatraca się w jakiś sposób cała nauka, nie wiem, moralna Kościoła, cały taki nurt, który bardzo wyraźnie pokazuje, jak mamy żyć. Trochę tak sobie myślę, że nie dziwię się tym, którzy tak myślą, dlatego że być może w ten sposób jest trochę łatwiej. Być może, mówię, nie jestem tutaj alfą i omegą i nie mam monopolu na to, ale wydaje mi się, że trochę tak jest, że jeśli ja komuś coś powiem, że ma zrobić tak albo tak, to potem mam prawo też to wymagać. Jakby mam prawo to zweryfikować, skontrolować. I wtedy, jeśli ktoś to zrobi, to wydaje mi się, że jest okej. Jeśli nie zrobi, no to mam prawo kogoś, nie wiem, skrytykować. Tak po prostu. I to jest łatwiejsza droga. Dużo trudniejsza jest droga mentalności dziecka Bożego, bo tam człowiek sam dochodzi do tego, jak ma żyć. Bo w tej drodze, w tej mentalności człowiek sam odkrywa to, kim jest, ale co za tym idzie, odkrywa też, w jaki sposób ma żyć, aby nie utracić tego, co jest najcenniejsze, czyli miłości Boga Ojca, czyli relacji z Nim, tej świadomości bycia ukochanym dzieckiem Boga, tej łączności ze zdrojem łaski. Jeśli ja doświadczę, doświadczę, powtarzam jeszcze to mocno, nie poczuję, tylko doświadczę całym swoim istnieniem tego, że ta miłość Boża jest bardzo mocno skierowana do mnie, tak osobiście, i jeśli ja tego doświadczę w swoim sercu, to będzie mi łatwiej wtedy walczyć o to, żeby tej miłości nigdy nie stracić. I tego Wam, kochani, życzę. I takiego doświadczenia miłości Pana Boga, która jest ponad wszystko, ale także życzę Wam tego, żeby to Wam wyznaczało sposób życia, styl życia, żeby to właśnie przemieniało Was.
Błogosławię Wam, kochani, z serca. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.